Tradycją w gminie Lipno jest coroczna impreza dożynkowa. Wydarzenie jak zwykle przyciągnęło licznych gości, którzy poczuli jego klimat i bawili się cały wieczór.
Oprócz tych atrakcji, które już były, zabawy dla dzieci i dorosłych, są też dmuchańce, paintball jest, będą zaraz marionetki, a później będzie gwiazda niespodzianka wieczoru.
W tym roku zabawa miała szczególny wydźwięk, gdyż w związku z piątkową galą disco w Klonówcu do Lipna przyjechały gwiazdy polskiej sceny disco polo. Dzisiaj dożynki w Lipnie na rozgrzewkę, a już jutro wielka gala disco w Klonówcu.
Tak, dzisiaj taka niespodzianka, słuchajcie, tutaj dla wszystkich mieszkańców Lipna. Nikt nie wie, że tutaj dzisiaj zaśpiewam razem z Agnieszką, zaśpiewam również swoje piosenki. Niestety dzisiaj jestem sam, słuchajcie, ponieważ Zeus ma jeszcze jedną imprezę swoją, ale oczywiście jutro widzimy się w Klonówcu. Myślę, że koło dziewiętnastej trzydzieści, dwudziestej wskakujemy na scenę.
Na scenie pojawili się między innymi Two Boys czy zespół Summer, którzy rozgrzali publiczność do czerwoności.
Złość, uleciało coś, w złudzie prawda skryła się. Zrozumiałem te puste
Z pewnością dożynki wpisały się już na stałe w kalendarz imprez w gminie Lipno.